Później, później! Teraz, teraz! Ja! Wracamy, wracamy!
Pierwszą to ewidentnie chyba Michał.
Ale to jeszcze tu... Kto krzyknął to brawo? Ja, ja nie? Ktoś tam krzyknął brawo. Jak Paweł chyba ciągnął tą piłę.
Mamy szansę na medal, jak wszystko byśmy wygrali. No dobrze. Trzecie miejsce mamy. Jak, na trzecie mamy.
Dwa karzony i tyle S T S to
Nie ma.
To nas
Tak. Nie było par, mnie nie było.
Dobra, o to chodzi! Walka! Jedź! Masz niego! Środek dałeś, tak? Teraz! O, gramy, gramy! Właśnie po prostu. Zagraj się! Sam jesteś, wróć, wróć, sam jesteś! Wróć, nie daj, nie daj! Tak jest!
Wróć, wróć!
Sam! Prawa, prawa, prawa!
Kurwa, za łatwo!
Lewa, lewa i zobaczymy!
Masz Marcina z tyłu, Adrian.
Kurwa! Peter, zmieścił dzień razu teraz, ej! Hej, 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 hej! Kurwa!
Piłą, piłą, super! Kłaku!
I oni do mnie mówią tak. To jest,
A Zepi oni grali?
Nie. A cztery prowadziliście, nie? Chyba.
Lewa, lewa! Brawo, brawo, super!
Znaczy jest jedna osoba do, <laughs> jest jedna osoba do powołania.
Strzał w stopę. Pawelec.
A to też.
No a kto jeszcze?
Panowie, no zmieniajmy się, bo to kurczę jest.
Ale upiekło. No. Że powiem ci, te pomysły, co tam padły później, jak się wszyscy obudzili rano, to były nie do przejścia. <laughs> Myślimy, że wstyd by było dać to na koszulkę.
A to może...
Spokojnie może grać w dużo wyższej, lepszej drużynie, nie? Na razie mu się podoba, wiesz, chociażby z tego powodu, że tutaj dużo gra, nie? W Alpinie, z tego co pamiętam, to już pod koniec tam go nie wpuszczali nawet na boisko.
No oni chcieli, oni zawsze mówili, że jak zdobędą mistrzostwo tam.
To przyjdą zdobyć tutaj.
Tak, ale od kiedy to słyszałem?
Oni tu zawsze mają... O kurde.
Zwiady czy coś?
Nie, Kamil gra. Przyjechałem tak piwko sobie wypić, bo w domu klepią, to mówię, chuj, przyjadę na boisko sobie wypiję
A, sorry.
<laughs> Na luzie, nie?
spokojnie. Nie, spokój przynajmniej. Tam tylko, wiesz, telewizja.
Dyscyplinarne, ale za co? Za obrazę sędziego, czy, czy co?
Mhm. Tak.
Czarny w szajni woda. Taki nie rób takich asyst jak ostatnio, tylko jest to strzel do bramki, nie? Jak ja to zobaczyłem na filmie, kurwa.
Kurwa, piękno, kurwa! O co ci chodzi? No tą bramkę twoją strzeloną. Nie, asystę, kurwa, zajebistą.
Nie no, wiesz.
Się Beks przełamał, kurwa.
On się nie musi przełamywać.
Chcesz jeszcze jedną czapę?
Dobra, Przyjechałem, dzisiaj przyjechałem z torbą, żeby rzeczy pochować, kurwa.
Okej, dajcie małemu.